Zegar biologiczny nieubłaganie odmierza czas nam wszystkim. Już w trzeciej dekadzie życia ilość substancji ważnych dla jędrności skóry, jak kolagen czy kwas hialuronowy, zaczyna spadać. Właśnie wtedy należy sięgnąć po pierwszy krem przeciwzmarszczkowy. Największym wrogiem młodości skóry jest nie tylko upływający czas, ale także promieniowanie słoneczne. W ostatnich latach jednoznacznie wykazano, że to przede wszystkim promieniowanie UVA niszczy włókna kolagenowe i sprężyste, osłabia komórki skóry i nasila wytwarzanie w niej wolnych rodników. Zatem pierwsze kremy przeciwzmarszczkowe powinny pobudzać młode jeszcze komórki do pracy i zabezpieczać cię przed promieniowaniem UV. Nie łącz więc filtrów przeciwsłonecznych tylko z wyjściem na plażę. Powinny towarzyszyć Ci przez cały rok. A kiedy sięgasz po krem przeciwzmarszczkowy, poszukaj składników, które będą mobilizowały skórę do wytwarzania kolagenu czy elastyny oraz niwelowały negatywne działanie wolnych rodników. Takie zadanie spełnia na przykład koenzym Q10 oraz liczne wyciągi roślinne, na przykład z pestek winogron. Z biegiem lat konieczne staje się dostarczanie skórze jej poszczególnych struktur, na przykład kwasu hialuronowego, oraz nieprzerwane stymulowanie komórek, które powoli chciałyby już udawać się na emeryturę.